Hejka, dzisiaj chcę Wam pokazać trochę rzeczy, które zrobiłam sama dla pet shopów, a trochę, które kupiłam. No, to jest taki naszyjnik na moim pet shopie. No, więc przechodzimy. Pierwsza to jest taka szafa, nawet coś tu jest. A, jakiś bryloczek, a mniejsza w to. Pierwsza to jest taka szafa. No ładna jest, tylko tu nie wiem, co to się stało, ale no, powiem trochę duża, ale no taka. Następna to jest takie łóżeczko, które mi się bardzo przydaje. Zawsze go używam do takich filmików różnych. No, jest cudowne. Dobra, kolejny to jest takie mleczko. To jest z tych akcesorii, gdy kupowałam taki no, taki zestaw z takim kotkiem. Następna to jest taka szafeczka, ta z Maka, no. No, te rzeczy z McDonalda nawet się mi przydały. I no, są ładne, ładnie zrobione. Kolejna rzecz to jest to. To jest boskie. Tak fajnie zrobione. No po prostu ładne. Dobra, przechodzimy do takich rzeczy, których sama zrobiłam, no i jeszcze nie dokończyłam. Pierwszy to jest taki laptop z takiego twardego strasznie. Nie wiem, z czego to ja wziąłem, nie pamiętam już. No i taki laptopik. Do Pet Shopa się nadaje. Kolejny to jest też laptop, taki telefonik. Ale tu popisane jest, kurde, popisane. No trudno, trzeba to zatrzeć. No. No i tam, o, książka, bo niedawno nagrywałam odcinek dla was. I no, właśnie zostało. I taka książeczka. No więc to na razie jest tyle. Czekajcie na drugą część. Pokazywanie rzeczy dla LPS, więc wpadajcie na mój kanał i wpadajcie na mój kanał i mam nadzieję, że Wam się spodoba. No, jeszcze pokażę, że mam w szorcie i bardzo proszę o subskrypcję. Naprawdę, naprawdę, naprawdę.